Witam na kanale Technik Teleinformatyk. Dzisiaj zajmiemy się Port Security. Port Security to zabezpieczenie, które pozwala przekazywać ramki tylko zaufanych urządzeń, a nie każdego, które podłączymy. Czyli możemy wybrać, które urządzenie może pingować, ponieważ podłączone jest do portu drugiego, trzeciego, to tylko te porty będą zaufane i tylko z tych portów będą przechodzić ramki dalej. A więc nie przedłużajmy, wchodzimy w nasz switch, enable conf t, interface F A zero dwa, ponieważ ten switch, ten port, przepraszam, ten port chcemy zrobić tym security, czyli chcemy go zabezpieczyć, że jest on pewny. Switch port mode access. Wymagane jest to, aby uruchomić port security. Switch port, switch, switch, switch port, port security, switch port, port security, M A C address sticky, czyli przypisanie M A C adresu, który jest podłączony akurat, czyli że jeżeli mamy akurat podłączonego hosta, to jest ten host, czyli przypisujemy po prostu M A C adres tego hosta. I teraz switch port, port security, maximum one, czyli tylko jeden zaufany M A C adres. Enter. Wychodzimy, wszystko powinno działać. Jak sprawdzimy, czy wszystko działa? Prościej mówiąc, pingujemy z P C dwa do P C jeden, przepraszam, z P C dwa do P C jeden. Ping sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. Pinguję, tak jak powinno. Jeszcze Wam pokażę, że to jest na pewno ten adres. Tutaj mamy jeden jeden, tak jak mówiłem. I teraz co robimy? Żeby M A C adres P C dwa zapisał się w switchu. Teraz usuwamy połączenie między switchem a P C dwa i podłączamy P C trzy, czyli tego, do tego samego interfejsu, czyli ten, na którym ustawiliśmy port security, czyli to był zero dwa Fast Ethernet. Teraz pozostaje zapingować, jeśli to usuniemy, czyli usuwamy to połączenie. Teraz dajemy połączenie stąd, tutaj, aczkolwiek czy na, na pewno się nam to podłączyło na zero dwa, tak, na pewno na zero dwa. I teraz pozostaje zapingować z trójki do jedynki. Powinna być komunikacja zablokowana, a port powinien automatycznie się wyłączyć. Spróbujmy zapingować. Przepraszam, to tutaj ping sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem jeden kropka jeden. Widzicie? Port się wyłącza automatycznie. Nie pinguje, porty są wyłączone. Wszystko działa. Port security działa.